Siema, recenzja MyShopu dzisiejszego. Zobaczymy, czy będzie coś ciekawego. Raczej wątpię. No ale zobaczmy, Braum nie. Już mam dwa skiny do Brauma. Co to jest? Nami? Nie, Nami też mam z sześć. Już nie chcę Nami. Rakan, Rakany też mam z trzy. <laughs> Yumi, Yumi nie mam żadnej, ale tym nie gram. Lulu, Lulu też mam lepszą. I o, Nautilus. Może ewentualnie kiedyś sobie Nautilusa kupię do tego, tego czasu. Już sprawdzę, czy mam skin do Nautilusa. Mam na pewno z tego podwodnego. A czy mam jakiegoś epika w Nautilusa? Zaraz zobaczymy, nie pamiętam nawet. Tego mam. To nie, na innym koncie mi dropnął. Pamiętam, czy dropnął mi ten albo ten. Dobra. To było tyle z MyShopa i dzięki za oglądanie.